Bissouma ponownie znalazł się w centrum poważnej burzy. Pomocnik Tottenhamu, już wcześniej zawieszony za używanie podtlenku azotu, miał po raz drugi zostać nagrany podczas wdychania gazu rozweselającego. Materiał The Sun pokazuje piłkarza z balonikiem na imprezie w listopadzie, co natychmiast wywołało reakcję klubu. Spurs poinformowali, że sprawa zostanie rozpatrzona wewnętrznie, a zawodnikowi grożą konsekwencje dyscyplinarne. Podtlenek azotu od 2023 roku jest w Wielkiej Brytanii narkotykiem klasy C, co czyni całą sytuację jeszcze poważniejszą. To już drugi taki incydent. Poprzedni w sierpniu 2024 roku zakończył się przeprosinami zawodnika i jednym meczem zawieszenia. Bissouma w trakcie rehabilitacji po operacji kostki już wcześniej został wykluczony z kadry przez problemy z dyscypliną, w tym chroniczne spóźnianie się na treningi. Ostatni raz zagrał 25 maja, niedługo po triumfie w finale Ligi Europy. Jego przyszłość w Tottenhamie wisi na włosku.